Porozmawiajmy o tych, o tych kwestiach, no właśnie oszustw o charakterze finansowym, oszustw poświadcza, poświadczania nieprawdy w dokumentach. Wszyscy znamy sytuację z Dolnego Śląska, sfałszowane dokumenty, pieczęć ratownika medycznego, poświadczenie nieprawdy o odbyciu szkolenia, którego nie było. I to wszystko dla, z tego co pamiętam, dziesięć tysięcy złotych. Czy niektórzy właściciele O S K są aż tak zdesperowani?
Trudno w to uwierzyć, że, że dla dziesięciu tysięcy złotych. Ja sobie to wytłumaczyłem inaczej, że to poczucie bezkarności musiało trwać chyba długo i to było kolejne dziesięć tysięcy złotych.
No właśnie.
Tak mi się wydaje.
Mhm.
W jakimś tam pewnie czasie te dziesięć tysięcy się powtarzało. Nie wiem, jak długo ten proceder trwał, jak długo ta szkoła funkcjonowała na rynku, ale może ten proceder zaczął się jakiś czas temu i ta bezkarność, która, no, no, która wynika z tego, że kontrolują tylko dokumenty urzędnicy ze starostwa i to jeszcze z zapowiedzią kilkudniową, powoduje to, że właśnie tacy ludzie jak, jak ten właściciel szkoły z Dolnego Śląska czuł się po prostu bezkarny.
Mhm. Piotrze, już się obawiam tego uśmiechu, który się rysuje na twojej twarzy, <laughs> kiedy o tym opowi- kiedy o tym, kiedy o tym rozmawialiśmy. Czy, czy to jest rzeczywiście tak, że ta, że ta bezkarność sprawia, że, no, że idziemy, że są tacy, którzy idą coraz dalej, że nie wiem, że nawet brakuje jakiegoś instynktu samozachowawczego?
Jedno to bezkarność, ale myślę, że tutaj niestety w tej branży, jak tak się rozejrzymy, to po prostu motywatorem jest cały czas chytrość.
Mhm.
Chytrość, takie drobno cwaniactwo, oczywiście w takim złym rozumieniu. Ja myślę, że dziesięć tysięcy to jest, to jest nawet wygórowana kwota. Ja myślę, że większość właścicieli szkół za pięćset złotych nawet by dopuszczało się gorszych rzeczy. A to jest wszystko spowodowane tym, że rzeczywiście jest mała konkurencja jakościowa, natomiast otacza nas właściwie, nie da się tego nawet policzyć, konkurencja cenowa. Wszyscy konkurują ceną. Popatrzcie, taki prosty przykład. Materiały do szkolenia, taki zwykły dostęp do e-testów czy, czy podręcznik. Szkoły tego nie kupują. Dlaczego? Przecież to jest tylko trzydzieści, pięćdziesiąt, a może sto złotych. Jaki jest problem podnieść cenę kursu o pięćdziesiąt czy sto złotych i dać klientowi porządny zestaw materiałów, żeby miał się z czego uczyć? Oni tego nie robią. Wolą, naprawdę, jest dwudziesty drugi rok, ja w Krakowie znam szkoły, które dają wypaloną piracką płytkę z testami z poprzedniego <laughs> albo jeszcze sprzed dwóch lat klientom, które są już w ogóle nieaktualne i tyle. I od razu zaczynają jazdy praktyczne. Teoria jest rozpisywana na kolanie, że była, klient się podpisuje Problem jest moim zdaniem w tym, że klienci nie mają świadomości, że gdyby poszli gdzie indziej, zapłacili sto czy dwieście złotych więcej, czyli drożej, to mieliby zupełnie inną usługę. Oni nie są tego świadomi. Po prostu ta nauka jazdy jeszcze śmierdzi takimi dziewięćdziesiątymi latami, gdzie po prostu jeden drugiemu poleca, ty idź tam do Józka, albo Mietek podobno dobrze szkoli, a, a, u, a u Staszka to papier dostaniesz, od razu pójdziesz na egzamin.